Witajcie moi kochani. Jak wiecie, pierwszego maja minęły dwa lata od śmierci mojej mamy. Przetrwałam te dwa lata dzięki, myślę, życzliwym mi osobom, dzięki zrzutce, dzięki osobom, które, no, tak jak mówię, były mi życzliwe i pomogły. Te życzliwe osoby widać też, kiedy jestem tutaj teraz w szpitalu. Od stycznia są przy mnie, przychodzą, odwiedzają. Mam nadzieję, że jak wrócę do domu, też ze mną zostaną, będą do mnie przychodziły, pomagały dalej, choćby z najprostszymi rzeczami. Jeżeli mówimy o, nawet o zwykłych zakupach, czy, czy ugotowaniu obiadu. Mam nadzieję, że takie osoby ze mną nadal będą, pomogą na tyle, na ile będą mogły i będą miały czas. Bo mnie bez części nogi będzie trudno. Szpital pokazał mi, na kogo mogę liczyć, na kogo nie. Mam nadzieję, że niedługo wrócę do domu, chociaż nie znam terminu, kiedy mnie wypuszczą ze szpitala. Powiem wam szczerze, serce wyrywa się do domu, do własnych czterech ścian, ale rozum podpowiada, że póki nie będę jeszcze trochę bardziej sprawna, to nie ma to najmniejszego sensu. Bo kto wie, to wie. Oprócz złamania nogi, które skończyło się amputacją, uszkodziłam sobie w ten sam dzień, czyli w styczniu, prawe kolano. Miałam złamaną lewą nogę i uszkodzone prawe kolano. Na szczęście i lewy kikut, i to prawe kolano się goją, zwłaszcza że kolano mam podpięte pod taką specjalną maszynę, taki specjalny opatrunek pod ciśnieniem. Dla zainteresowanych jest to W A C. Poszukajcie sobie w internecie o tym urządzeniu. Najważniejsze, że są efekty, że to wszystko zaczęło iść coraz większymi krokami ku dobremu, ku powrotowi do domu. A wy, co tam u was? Dajcie znać w komentarzach, co u was, czy macie komunię, czy maturę, czy jakieś inne fajne wydarzenia w waszym życiu. Chętnie poczytam. Napiszcie komentarze pod tym filmikiem. A na, w takim razie jeszcze też do zobaczenia. Trzymajcie się cieplutko. Pa.